dwudziestego siódmego sierpnia na terenie rekreacyjnym nad zalewem w Mogielnicy odbył się koncert Pożegnanie Lata dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tegoroczną imprezę rozpoczęło wesołe przedstawienie z przemiłymi maskotkami w postaci trzech szczurków. Następnie swój debiutancki koncert zagrało kółko gitarowe działające w ramach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Mogielnicy. Potem na scenie pojawiła się grupa Studia Tańca i Akrobatyki Trzpioty, która zaprezentowała układy taneczne przygotowane przez swoich choreografów. Około godziny siedemnastej na scenie wystąpił lokalny zespół Reflex. Był to wyjątkowy koncert ze względu na obchodzone w tym roku pięćdziesięciolecie jego powstania. Burmistrz Gminy i Miasta Mogielnica Sławomir Chmielewski wraz z dyrektorem Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury Robertem Lipcem przekazali na ręce muzyków tabliczkę pamiątkową z podziękowaniem za wieloletnią działalność artystyczną i kulturalną. W ramach Pożegnania lata, oprócz promowania lokalnych artystów, organizatorzy starają się przybliżyć mieszkańcom gminy te style muzyczne, których na co dzień trudno szukać w naszym regionie. W tym roku zaproszono zespół Trio Mariachi. Trzech rodowitych Meksykanów, wyjątkowo kontaktowych i rozgadanych, rozbawiło publiczność swoimi polsko-hiszpańskimi żartami, a także wykonało najpopularniejsze latynoskie przeboje. Podczas imprezy nie mogło oczywiście zabraknąć marszowo-swingowej orkiestry z Mogielnicy, która kolejny raz zachwyciła widzów swoimi umiejętnościami. Kolejny punkt wydarzenia stanowiło wręczenie pucharów i dyplomów uczestnikom turniejów tenisowych, które tym razem wręczali wicemarszałek województwa mazowieckiego Rafał Rajkowski, wiceprezydent Radomia Anna Michalska-Wilk oraz burmistrz gminy i miasta Mogielnica Sławomir Chmielewski. Następnie na scenie pojawili się muzycy z nowo utworzonej formacji Dziarnowska piętnaście. Grupa zaprezentowała się w repertuarze smooth jazzowym. Zwieńczeniem imprezy był występ gwiazdy wieczoru grupy Big Cyc. Ta niekwestionowana gwiazda polskiego rocka gra dla nas już trzydzieści pięć lat. Mówi się o nich, że są jak stare wino, coraz lepsi i bardziej wytworni. Mogielnicka publiczność bawiła się doskonale.
Zdjęcia, przyjęcia, robił też chrzciny, wideo usługi dla całej rodziny. W naszym mieście niewiele się dzieje, Jest paru kumpli, są przyjaciele. Ciągle to samo, praca, knajpa i szkoła. Wpadła idea, zakręć tylko kola, kola. Kręćmy kola. Kola. Kręćmy kola.